Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj jeszcze nie jest po godzinach, więc znowu będzie o rowerach szosowych. Tym razem mamy pytanie, czym różni się Emonda od Domani, bo akurat mamy klientkę, która jest na etapie wybierania takich rowerów. I teraz tak, Emonda jest to model sportowy z kategorii rowerów lekkich. Tutaj mamy Domani, starszą wersję, gdyż wszystkie nowe się sprzedały, a ten się do nas zabłąkał i jeszcze przez chwilę będzie w sklepie. Co do zasady, te rowery troszeczkę się od siebie różnią, bo jak wiecie, jeżeli wiecie coś o rowerach szosowych, są trzy rodzaje rowerów. Lekkie to są Emondy, Tarmaki, cała ta gałąź rowerów lekkich. Komfortowe to są Domani, Roubaix, wszystkie rowery Endurance. I Aero, to musiałbym iść na dół do, do sklepu, żeby wam pokazać taki płaski rower, Madonkę albo Węża, no różne takie rowerki aerodynamiczne. No to pytaj proszę, co chcesz wiedzieć, czym różnią się te rowery?
To najpierw chciałabym dowiedzieć się czegoś o komforcie jazdy i o trudności, czyli w jakich warunkach każdy z tych rowerów radzi sobie lepiej albo gorzej.
To dobre pytanie. Komfort jazdy z definicji będzie większy w rowerach komfortowych, czyli modele Domani czy Roubaix będą miały większy komfort jazdy, który wynika z kilku czynników. Po pierwsze, o, najprostszy zabieg, jaki jest tutaj robiony, to są szersze opony. Tu mamy starszą edycję modelu Domani i on ma akurat opony dwadzieścia osiem. A obecne modele, na przykład S L pięć, która dzisiaj się tutaj rano przewinęła, już niestety pojechała, była już na oponach trzydzieści dwa, także w ten sposób jest uzyskiwany większy komfort. Ale jak przyjrzymy się najnowszym modelom Emondy, to on już też ma opony na dwadzieścia osiem, czyli ten parametr, szczególnie przy zastosowaniu hamulców tarczowych w tej chwili, można dosyć łatwo zmienić, bo prześwit w ramie jest duży, także nawet w Emondzie, która jest rowerem lekkim, można założyć grubszą oponę. Czyli jeżeli mamy rower na hamulcach tarczowych, to komfort pochodzący z opony możemy zrównoważyć, wymieniając opony na szersze, zarówno w rowerze komfortowym z definicji, czyli w Domani, jak i w rowerze bardziej sportowym, czyli Emonda. Oczywiście zakładając trochę grubsze i cięższe opony do Emondy, spowodujemy, że utracimy troszkę z jej szybkości.
Czym dalej różnią się te rowery? No, generalnie baza kół, czyli odległość od tylnej osi do przedniej osi, najczęściej w rowerach komfortowych jest większa. Czyli te rowery stabilnie się prowadzą i lepsze, lepiej pokonują nierówności. I to jest różnica, której już nie zmienimy potem w zaciszu domowym, bo jak mamy Emondę, to ona ma mniejszy rozstaw kół i troszeczkę inną geometrię i budowę widelca przedniego i widelca tutaj tylnego ramy. Także widelce w rowerach takich komfortowych najczęściej są zbudowane w taki sposób, żeby trochę lepiej tłumiły drgania niż w rowerach sportowych. Dodatkowo niektórzy producenci, tak jak Spec, miał w Roubaix takie wstawki Zerc, jeżeli ktoś śledzi kolekcję, to pan pewnie pamięta. Tak samo w tej chwili Trek w rowerach komfortowych ma systemy ISOSpeed, to jest elastomer tu w główce ramy z ułożyskowaniem pozwalającym na pracę widelca przód-tył i wybieranie drgań pochodzących z drogi tutaj w główce ramy, tak żeby nie przenosić ich wszystkich na kierownicę. I tak samo z tyłu jest system ISOSpeed, to jest oddzielona rura podsiodłowa. W tym modelu ona była odseparowana częściowo, w najnowszych modelach jest to odseparowane całkowicie, połączone tylko jedną śrubą opartą na łożyskach w tym miejscu, co powoduje, że cały komin ze sztycą podsiodłową pracuje w tą stronę, również pochłaniając nierówności. W Emondzie na przykład jest to w pewien sposób też wprowadzone. Tutaj mamy taki kształt, żeby rura podsiodłowa cała trochę pracowała, ale ponieważ nie ma tutaj takiego łożyskowania, ten skok jakby amortyzacji jest znacznie, znacznie mniejszy, a w główce w ogóle nie mamy ISOSpeeda, także tego komfortu tutaj nie będzie. Możemy za to w przyszłości włożyć tu zintegrowany cały mostek i kierownicę, schować te kable. Będziemy mieli rower bardziej aerodynamiczny i stylowy i racingowy, ale tego komfortu już nie odzyskamy, który tutaj mamy w główce ramy. Dawaj następne pytanie.
Kolejne moje pytanie dotyczy wagi, bo ta waga się pojawia i przewija bardzo często, jak mówimy o rowerach szosowych. I teraz jak bardzo waga roweru, cięższa w przypadku Domani i, i mniejsza w przypadku Emondy, przekłada się na ich szybkość?
No i teraz tak, jeżeli chodzi w ogóle o wagę rowerów, to lekka rama roweru szosowego waży powiedzmy osiemset gramów. Ciężka rama będzie ważyć na przykład kilo dwieście, czyli mamy czterysta gramów różnicy. Ale lekki rower szosowy albo bardzo lekki będzie ważył sześć kilogramów, a ciężki będzie ważył dziesięć, czyli mamy cztery kilogramy różnicy. To jak łatwo szybko policzyć, dziesięciokrotna różnica jest na wadze całego roweru niż na wadze samej ramy lekka e, kontra ciężka. Co oznacza, że Wagę roweru tak naprawdę zdobywamy nie tylko na samej ramie, na której możemy na przykład dziesięć procent różnicy w wadze uzyskać, ale na wszystkich, wszystkich elementach, czyli zarówno mostek będziemy musieli kupić lekki, jak i kierownicę, obręcze kół, piasty, grupę napędu, e, siodełko chociażby, stąd siodełka na jakichś karbonowych prętach, na karbonowych skorupach z cienką wyściółką, e, lekka korba, lżejsza kaseta, dlatego kaseta Dura-Ace'a, która ma tytanowe zębatki, jest pięćdziesiąt czy ileś gramów lżejsza od kasety Ultegry, ale kosztuje tysiąc, a nie czterysta złotych. I tak jak mówiłem tu poza kadrem, ta krzywa ceny i wagi zaczyna rosnąć w ten sposób, to znaczy z dziesięciu kilogramów na dziewięć zejdziemy za tysiąc, ale za to z siedmiu powiedzmy kilogramów na sześć zejdziemy za piętnaście tysięcy. Także w którymś momencie to odchudzanie roweru zaczyna kosztować bardzo, bardzo, bardzo dużo.
A przy jakich prędkościach e, pokonywanych e, podczas naszych, e, naszej jazdy faktycznie ma to duże znaczenie? I takie pytanie od laika, czy jak jadę z moją koleżanką, która jedzie na rowerze powiedzmy dwa kilo czy trzy kilo lżejszym od mojego, będę musiała się dużo bardziej umęczyć, żeby trzymać tą samą prędkość przy założeniu, że mamy takie same jakby warunki ciała.
No więc waga roweru tak naprawdę nie ma znaczenia w pewnym sensie, bo kilo czy dwa kilo różnicy mm, nie będzie odczuwalne, przynajmniej dopóki nie mówimy o poziomie poważnym, y, wyścigowym, typu wyścig olimpijski i ściganie się dwóch zawodników na bardzo zbliżonym poziomie, na bardzo zbliżonych rowerach, na bardzo zbliżonej trasie. Tam rzeczywiście walczy się o każde gramy, wierci elementy w rowerze, odwija część owijek na kierownicy, zdobywa się każdy gram. Szczególnie w wyścigach kobiet, gdzie zawodniczka waży czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt kilogramów i kilo roweru to byłoby znaczący procent jej wagi, dwa procent na przykład masy ciała. Ale przy kolarstwie amatorskim czy wręcz jeździe rekreacyjnej, gdzie my średnio licząc pewnie mamy nadwagę rzędu pięć do piętnastu kilogramów, żebyście to sobie zobrazowali, sobie wystarczy wyobrazić, że jeżeli ktoś ma nadwagę dziesięć kilo, to są dwa pięciolitrowe zbiorniki wody, takie wiecie z marketu duże, dwie butle, które cały czas ze sobą nosimy. To jest dziesięć kilo.
Ja zawsze liczę w kartonach mleka, jakbyśmy mieli się obłożyć nimi.
Także no to, to sobie wyobraźcie, że macie zgrzewkę mleka dziesięć litrów ze sobą zabraną ekstra, więc waga roweru przy takich parametrach nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście, tak jak mówię, jak lekkie dziewczyny zaczynają jeździć dużo pod górę, jeżeli jest to, nie wiem, Tatra Road Race czy jakiś inny wyścig, no to ta waga coraz bardziej zaczyna ciążyć. Ale przy jeździe rekreacyjnej, godzinnej, dwugodzinnej tutaj na Mazowszu na przykład to nie ma żadnego znaczenia.
Oczywiście jak mamy na przykład lżejsze koła karbonowe, one szybciej przyspieszają, ten rower przyjemniej się prowadzi, to jest trochę odczuwalne. Jeżeli weźmiemy rower jedenastokilowy i siedmiokilowy, to jest to znacząca różnica w wadze. Także na przykład waga kół jest mm, bardziej odczuwalna niż waga na przykład ramy, dlatego że koła są elementami rotującymi i to też na przykład jeżeli mamy ciężkie piasty, to będziemy to mało odczuwali, bo jest to blisko osi obrotu koła, a jeżeli założymy bardzo ciężkie opony, to będziemy mieli taki bardziej mułowaty rower. On będzie mniej chętnie przyspieszał i troszeczkę więcej będzie wymagało energii zatrzymania go, bo będziemy mieli dużo cięższą masę rotującą rozpędzoną.
Takie koło zamachowe. A, e, a w przypadku tych dwóch rowerów jak wygląda różnica pomiędzy wagą kół i, i tym, o czym przed chwilą mówiliśmy?
Tak jest. No widzisz, tutaj mamy dwa modele. Jeden z najwyższych modeli Domani z poprzedniej generacji, czyli model jeszcze bez hamulców tarczowych, bo akurat te na tarczówkach wszystkie wyjechały. I najnowszą Emondę, która jak co roku jest lepsza od tej najlepszej, sztywniejsza od tej najsztywniejszej, lżejsza od tej najlżejszej i bardziej tarczowa od tej mniej tarczowej, w ogóle best of the best. Stare trzeba wyrzucić, trzeba kupić nowe natychmiast.
Jak z iPhone'em.
Tak, jak z iPhone'em, dokładnie tak. Mój nowy iPhone coś ostatnio po wszystkich aktualizacjach działa chyba mniej więcej na poziomie mojej szóstki. Ale to nieważne. Wracając do rowerów. E, ważyłem dzisiaj S L pięć, możecie to sobie zobaczyć na filmie o S L pięć i w rozmiarze pięćdziesiąt sześć wyszła dziesięć kilogramów. Dla porównania to było Domani S L pięć. Tu mamy Domani S L R, e, z poprzedniej generacji na mechanice. Tutaj mamy zero zero, wieszamy go i w małym rozmiarze, bo to jest tam pięćdziesiąt dwa. I waga to jest siedem sześćset powiedzmy w zaokrągleniu. Także różnica to jest dwa i cztery dziesiąte kilograma, jest lżejsze stare Domani od nowego Domani, z tym, że tu jest wyższy model. Ta różnica bierze się z braku hamulców tarczowych, to znaczy tutaj mamy cieniuteńką lineczkę tylko, która obsługuje nam hamulce. Tu mamy zbiornik pełen płynu, masywniejszą klamkę, tłoczki w środku, przewód pełen płynu i zacisk hamulca tarczowego i tarcze, to wszystko, montaż tarczy przy piaście, to wszystko waży. Dlatego nowe Domani S L pięć na słabszym osprzęcie, cięższej kasecie, cięższych kołach waży więcej, dwa i pół kilograma więcej niż stare Domani. Także jeżeli ktoś nie będzie jeździł w górach, nie będzie wykorzystywał hamulców tarczowych, to warto się zastanowić, czy na przykład nie kupić, jak jest okazja, starszego roweru, który ma właśnie karbonową kierownicę, która by luzem kosztowała tysiąc czy tysiąc pięćset, lżejszą ramę, lżejsze części, cały jest lżejszy, bo dwa i pół kilograma to jest spora różnica w wadze i raczej nie do osiągnięcia, jeżeli byśmy chcieli odchudzić nowe Domani. Możemy teraz dla porównania zważyć nową Emondę. Tutaj bardziej miarodajne pewnie będzie przyjęcie do porównania wagi Domane S L pięć, czyli roweru aktualnego na tarczach, i Emondy S L sześć, to jest podobny model, też na tarczach. Musimy go tutaj zmieścić. O, zawisło. I takie nowe Domane waży dychę, S L pięć na sto pięć. I dla porównania Emonda nowa waży osiem czterysta w zaokrągleniu. Czyli jeden model wyżej. Nowa Emonda to jest koszt, jeżeli dobrze pamiętam, około tam czternastu tysięcy złotych, pięć stów w którąś stronę. Zresztą te ceny się zmieniają i niestety raczej będą się przez zimę zmieniać w górę, jeżeli ktoś myśli o rowerach, bo wstajemy z kolan cały czas, euro drożeje i co za tym idzie, ceny niestety sprzętu też idą w górę. Także Emonda S L sześć waży osiem czterysta w rozmiarze pięćdziesiąt osiem, ciut mniejsze Domane S L pięć na tarczówkach waży kilo sześćset więcej. Także teraz pytanie jest do użytkownika, na czym mu bardziej zależy. Czy pla-, planujemy dużo jeździć po bruku, po gównianych drogach mazurskich, po dziurach i będziemy wykorzystywać grubsze opony, będziemy wykorzystywać ten komfort i liczymy się z tym, że będziemy jeździć troszeczkę wolniej, czy potrzebujemy tego komf-, y, potrzebujemy lekkości, będziemy jeździć więcej w górach, będziemy jeździć z szybkimi zawodnikami w grupach, e, nie wiem, założymy wygodniejsze siodełko, zostaniemy na tych węższych oponach i wykorzystamy jednak lekkość i szybkość takiego roweru wyścigowego.
No w moim przypadku to chyba ta opcja numer dwa.
Czyli będziemy celowali w rower lżejszy, żeby jeździć szybko i pogodzimy się z pewną utratą komfortu i Domane kupimy sobie za dekadę, jak już będziemy emerytem. Czy masz jeszcze jakieś pytania?
Tak myślę. Myślę, że wszystkie moje wątpliwości, albo na ten moment przynajmniej, zostały rozwiane. Myślę, że to ostatnie, ten ostatni fragment o tym faktycznie, co, co planujemy i, i jak, jaki charakter ma nasza jazda, to tutaj głównie powinno determinować to, na którym, na który rower finalnie się zdecydujemy. No w moim przypadku jest to zdecydowanie dużo jazdy po górach, raczej nie po Mazowszu, mało po Mazowszu, a nawet jeśli po Mazowszu, to po gładkich, po gładkich trasach, w związku z tym raczej ta ciężkość Domani nie jest mi aż tak bardzo potrzebna razem z, z tym komfortem, który daje na nie, niegładkich czy gorszych, dziurawych drogach.
No to przy takiej definicji jazdy, w którą celujemy, zdecydowanie proponowałbym iść w Emondę, mając do wyboru te dwa rowery, ewentualnie na przykład Tarmaka od Specialized.
Co więcej, tutaj z, pogodziłbym się z pewną nadwagą, czyli poszedł w nowy model na hamulcach tarczowych, bo jeżeli ktoś, kto nie jest byłym zawodnikiem, nie ma tego skilla i pełnego opanowania roweru, to przy ruchu rowerowym, który wzrósł w tej chwili półtora czy dwa razy, jest dużo samochodów, dużo innych rowerzystów, naprawdę nie trudno o sytuację jakąś awaryjną, żeby daleko nie szukać. Ja wczoraj na szkoleniu y, zrobiłem jeden mały fałszywy ruch i moja noga wygląda dzisiaj tak, bo kolega, który jechał za mną, jechał pierwszy raz na rowerze szosowym i panował nad nim, delikatnie mówiąc, średnio. No i, i wystarczyło, tak? Rower właśnie był na szczękowych hamulcach, ciut za późno złapał za klamki, ciut za słabo te hamulce działały i zatrzymał mi się na nodze częściowo. Także hamulec tarczowy na pewno zwiększa nasze bezpieczeństwo. Co więcej, wszystkie nowe koła w sklepach już w tej chwili są dostępne absolutnie tylko i wyłącznie pod hamulec tarczowy, więc jeżeli kupimy rower starszej generacji na hamulcach szczękowych, to on owszem będzie lżejszy i koła do niego na rynku używane, czy jakieś takie z drugiej ręki kupimy sobie taniutko, ale nowych kół na przykład w sklepie już do niego nie kupimy i lada moment będzie pewnie tak, że będzie po prostu trudniej z częściami do, do zwykłych kół. No to chyba tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na pytanie, dla kogo rower komfortowy, a dla kogo rower wyścigowy. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości i do zobaczenia. Hej!